Grzegorz, już w niedzielę mecz z Górnikiem Łęczna. Jak drużyna czuje się przygotowana do, do tego spotkania?
Tak naprawdę no, jesteśmy głodni zwycięstwa. Ostatnie mecze wiadomo jak, jak się toczyły, dawno nie zaznaliśmy smaku zwycięstwa i, i to na pewno w nas, w nas siedzi bardzo, bardzo głęboko. Chcielibyśmy to w końcu z siebie wyrzucić i zagrać dobry, dobry mecz, przede wszystkim zapunktować za trzy. To jest, to jest nasz cel. Wydaje mi się, że drużyna jest przygotowana, przygotowana dobrze. No, jesteśmy już w rytmie meczowym od bardzo dawna, więc teraz tak naprawdę nic już nie możemy nadzwyczajnego poprawić, tylko, tylko w głowach siedzi to, żebyśmy, żebyśmy w końcu sięgnęli po trzy punkty.
Te trzy punkty będzie łatwiej ze względu na to, że gramy z ostatnią drużyną w tabeli, czy jednak fakt, że z Górnikiem Łęczna nie wygraliśmy w zasadzie od maja dwa tysiące piętnastego roku, to jest jakaś blokada psychiczna?
Ale my nie jesteśmy wiele, wiele pozycji wyżej, więc tutaj no Łęczna ma chyba tylko cztery punkty mniej od nas, więc to jest, to nie jest tak, że, że to jest ostatni zespół i my sobie to potraktujemy jako, jako łatwy mecz. Podejdziemy do tego jako, jako do łatwego meczu, bo tak jak mówimy, jesteśmy tylko kilka, kilka oczek wyżej, więc to na pewno dla nas będzie, będzie bardzo trudne spotkanie. Zespół pewnie będzie podobnie nastawiony jak, jak Termalica, czyli na, na granie z kontry. Na to się musimy przygotować i e, rozpracować, rozgryźć e, i, i e, wygrać, po prostu wygrać.
W niedzielę o piętnastej trzydzieści wsparcie kibiców będzie wyjątkowo potrzebne, bardziej niż zwykle?
Zdecydowanie tak. Czujemy to wsparcie kibiców nawet po ostatnich meczach, tych, tych, tych mniej udanych. Wiadomo, że, że fajnie jest się cieszyć po zwycięstwach, ale też na pewno cieszy nas to, że, że jest to wsparcie kibiców i to dla nich musimy, musimy po te trzy punkty między innymi sięgnąć. Są z nami i mam nadzieję, że będą z nami w niedzielę.